To pan był określany i jest określany jako zdrajca rolników.
Niech pan nie kłamie.
I z samego ugrupowania, którego pan startował, palono pana w tej kwestii.
Niech pan nie kłamie. To ten wasz, to właśnie robił właśnie państwa gość, który był wtedy kandydatem Konfederacji. No nie doszło do tego do Senatu. Ale to, żeby to było jasne.
Nawet.
Proszę bardzo.
Panie przewodniczący, głupią dyskusję. Przyszli na salę dzierżawcy, którzy opowiadają, jak są pokrzywdzeni.
Strajk rolników w lutym 2024 roku był jednym z największych tego typu protestów w ostatnich latach, mający na celu zwrócenie uwagi na kryzys w polskim rolnictwie. Protesty miały charakter ogólnokrajowy i objęły liczne blokady dróg, granic oraz wybrane miejsca administracyjne. Strajki te były wynikiem narastającego niezadowolenia z polityki rządu oraz unijnych regulacji, które, zdaniem rolników, pogarszają sytuację ekonomiczną gospodarstw. Przyczyną strajku był m.in. import produktów rolnych z Ukrainy. Rolnicy wskazywali, że niekontrolowany import zbóż, mięsa i innych produktów spożywczych z Ukrainy destabilizuje rynek. Ceny produktów krajowych drastycznie spadły, co prowadziło do niewystarczających dochodów gospodarstw. Import ten był możliwy dzięki decyzjom Unii Europejskiej, która pozwoliła na preferencyjne warunki handlowe dla Ukrainy jako wsparcie w czasie wojny. Kolejna była polityka Zielonego Ładu. Nowe regulacje związane z ochroną środowiska, w tym ograniczenia emisji gazów cieplarnianych, zmniejszenie stosowania nawozów sztucznych i pestycydów, a także inne zmiany w ramach strategii od pola do stołu, były postrzegane jako zagrażające rentowności gospodarstw rolnych. Rolnicy argumentowali, że wdrażanie tych zasad odbywa się kosztem lokalnej produkcji bez wystarczającego wsparcia finansowego. Protestujący krytykowali rząd za niedostateczne wsparcie, zwłaszcza w zakresie rekompensat za straty związane z suszą i niskimi cenami skupu produktów. Twierdzili, że kredyty rolnicze są zbyt drogie, a dostęp do funduszy unijnych trudny i biurokratyczny. Rolnicy zorganizowali blokady dróg w całej Polsce, w tym na kluczowych trasach krajowych i przy przejściach granicznych. W użyciu były ciągniki, przyczepy z obornikiem, a także symboliczne trumny mające wskazywać na śmierć polskiego rolnictwa. W niektórych miejscach doszło do utrudnień w ruchu drogowym, co wywołało napięcia między protestującymi a kierowcami. Rolnicy domagali się natychmiastowego ograniczenia importu tanich produktów z Ukrainy, podwyższenia cen skupu płodów rolnych, szczególnie zbóż i mięsa, reformy systemu wsparcia unijnego w Polsce, w tym łatwiejszego dostępu do funduszy i kredytów, zmian w polityce Zielonego Ładu, by uwzględniała ona specyfikację polskiego rolnictwa oraz dużo innych rzeczy. A jaka była na to reakcja rządu? Podczas trwania protestów przedstawiciele rządu, w tym minister rolnictwa, spotykali się z liderami strajku, ale rozmowy często kończyły się fiaskiem. Rolnicy uznawali oferowane rozwiązania za niewystarczające i deklarowali kontynuację protestów aż do spełnienia swoich postulatów. Strajk lutowy stał się symbolem napięć w rolnictwie, które wynikają z globalnych wyzwań takich jak zmiany klimatyczne, wojna w Ukrainie oraz lokalnych problemów, jak niedostateczna pomoc dla małych i średnich gospodarstw. Oglądajcie film do końca, aby się dowiedzieć o jeszcze dużo różnych aferach. Przejdźmy teraz do afery związanej z upadkiem polskiego rolnictwa. Polskie rolnictwo po wielu trudnościach, które miały miejsce w przeciągu ostatnich kwartału 2024 roku, w końcu można powiedzieć, że wychodzi na prostą. Taki obraz wyłania się z wyników badań koniunktury w rolnictwie. Po trzech kiepskich kwartałach w końcu widać poprawę. Czy to oznacza, że rolnicy nie mają powodów do zmartwień? Niewątpliwie minione miesiące bieżącego roku nie były łaskawe dla rolników, co potwierdzają wyniki badań koniunktury w rolnictwie. Znaczącą poprawę widać natomiast w wynikach za trzeci kwartał 2024 roku. Czy po nich można stwierdzić, że polskie rolnictwo w ostatnich miesiącach 2024 roku wychodzi na prostą? Polski sektor rolniczy w 2024 roku znajduje się w lepszej sytuacji niż w poprzednich miesiącach. Po długotrwałym okresie spadków koniunktura uległa znaczącej poprawie. Choć poprawa była przewidywana, jej zakres okazał się wyższy od prognozowanego. Wskaźnik koniunktury wzrósł o prawie 9 punktów w porównaniu do drugiego kwartału 2024 roku. A jak ktoś nie wie, co to koniunktura, to ogół wahań zjawisk ekonomicznych w gospodarstwie. Obejmuje ona zmiany w produkcji, zatrudnieniu, inflacji, cenach towarów i usług oraz innych wskaźnikach ekonomicznych, które ilustrują ogólny stan gospodarki kraju lub dany region. Ale co oznacza wzrost o 6 punktów w porównaniu do tego samego okresu w 2023 roku? Wzrost wskaźnika jest efektem poprawy nastrojów wśród rolników, co znajduje odzwierciedlenie również w wskaźniku zaufania, który zwiększył się aż 11 punktów. Jest to rzadkie zjawisko, bowiem tak wysoki wzrost zaufania odnotowano tylko trzykrotnie w historii badań. Oprócz wzrostu wskaźnika koniunktury zwiększyły się również wskaźniki przychodów rolników oraz ich stabilności finansowej. Wartość wskaźnika przychodów rolniczych wzrosła o prawie 8 punktów, a jego wartość jest wyższa o 6,7 punktów w porównaniu do roku poprzedniego. Poprawa sytuacji rolników widoczna jest także w większej aktywności związanej z inwestycjami i zaciąganiem kredytów, zwłaszcza na zakupy środków ochrony roślin i finansowanie produkcji rolnej. Choć wskaźniki aktywności zawodowej rolników wciąż pozostają poniżej średniej wieloletniej, przewiduje się, że poprawa koniunktury utrzyma się także w czwartym kwartale 2024 roku oraz w przyszłym roku. Ankiety przeprowadzone wśród gospodarstw rolnych wskazują, że wzrost koniunktury w miesiącach letnich nie był jedynie chwilowym zjawiskiem i istnieje duża szansa na utrzymanie pozytywnej tendencji w nadchodzących miesiącach. Eksperci IARG SGH w Warszawie są optymistyczni co do przyszłości rolnictwa w Polsce. Uznają, że najgorsze problemy już minęły. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Teraz przejdźmy do świeżej afery.
Czyli afera związana z kombinatem w Kietrzu. W Opolskim rolnicy postanowili zablokować ciągnik z siewnikiem, który rozpoczął zasiewy na gruntach państwowych, które miały wrócić do indywidualnych rolników. Zamiast tego KOWR, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, ponownie wydzierżawił je kombinatowi Kietrz na kolejny rok. Zaskoczeni rolnicy, którzy liczyli na obietnice dotyczące dzierżawy tych ziem przez ich własne gospodarstwa, poczuli się oszukani i oburzeni tą decyzją. Zatrzymali traktor i zgłosili sprawę na policję, podkreślając, że grunty te miały wrócić w ręce rolników indywidualnych, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami. Rolnicy podejrzewają, że zmieniająca się ustawa o obrocie ziemią w Polsce może umożliwić powrót ziemi do dużych dzierżawców, którzy będą mogli je wykupić. Zmiany te budzą ich niepokój, szczególnie w kontekście nowych przepisów, które mogą wpłynąć na przyszłość gruntów. KOWR początkowo zapewniał rolników, że te tereny zostaną wystawione na przetargi i przekazane indywidualnym rolnikom. Mimo to w ostatniej chwili dowiedzieli się o przedłużeniu dzierżawy dla kombinatu Kietrz. Rolnicy czują się oszukani i zapowiadają dalsze protesty. Wskazują na brak przejrzystości w decyzjach KOWR-u oraz niezgodności z obietnicami dotyczącymi wspierania indywidualnych gospodarstw rolnych. W 2023 roku umowa dzierżawy z firmą Top Farms wygasła, a część tych gruntów wróciła pod zarząd KOWR-u. Większość z nich miała trafić do rolników indywidualnych, ale część już została ponownie wydzierżawiona dużym podmiotom, takim jak Kietrz. Wciąż pozostaje niejasne, jak dokładnie będzie przebiegać dalsza dystrybucja ziemi, a rolnicy są zdeterminowani, by walczyć o swoje prawa i domagają się rozmów z ministrem rolnictwa. Napiszcie, co o tym sądzicie. Kolejna afera dotyczy dawania kredytów polskim rolnikom. W 2024 roku wielu polskich rolników borykało się z poważnymi trudnościami związanymi z dostępem do kredytów i ich wysokimi kosztami. Choć wskaźniki gospodarcze w rolnictwie zaczęły się poprawiać, to jednak sytuacja finansowa wielu gospodarstw nie była różowa. Skarga rolników dotyczyła przede wszystkim zbyt wysokich stóp procentowych, które znacznie zwiększały koszty pozyskania finansowania. Banki, zmniejszając swoją skłonność do udzielania kredytów, zwróciły szczególną uwagę na ryzyko związane z finansowaniem rolnictwa, zwłaszcza w kontekście zmieniających się przepisów i niepewności rynkowych. Z powodu tego ograniczonego dostępu do finansowania rolnicy mieli problem z inwestowaniem w rozwój swoich gospodarstw. Wartość wskaźników inwestycyjnych osiągnęła najniższy poziom od ponad 20 lat, co świadczyło o trudnej sytuacji sektora. Inwestycje, które są niezbędne do zwiększenia efektywności produkcji czy modernizacji infrastruktury, stały się w 2024 roku dla wielu rolników nieosiągalne. Wysokie koszty produkcji związane z cenami nawozów, paliwa, pracy oraz zmieniającymi się regulacjami dotyczącymi ochrony środowiska Dodatkowo pogłębiły trudności. Brak odpowiedniego wsparcia ze strony państwa i instytucji finansowych tylko potęgował frustrację rolników, którzy czuli się ignorowani i oszukani przez system. Te problemy wywołały liczne protesty w różnych częściach Polski, w tym blokady dróg i innych działań mających w celu zwrócenie uwagi na dramatyczną sytuację w rolnictwie. Rolnicy domagali się nie tylko obniżenia oprocentowania kredytów, ale także lepszego dostępu do środków finansowych oraz wsparcia w postaci dopłat. W wielu przypadkach, mimo obietnic, pomoc ze strony państwa okazała się niewystarczająca lub zbyt skomplikowana, by mogła realnie wspomóc rolników w ich codziennej działalności. Pomimo poprawy wskaźników koniunktury, wyzwań związanych z finansowaniem i inwestycjami nie udało się w pełni rozwiązać, a niepewność w rolnictwie nadal pozostaje jednym z głównych problemów. W przyszłości konieczne może być wprowadzenie bardziej elastycznych mechanizmów wsparcia, które umożliwią rolnikom skuteczniejsze zarządzanie swoimi finansami oraz dalszy rozwój ich działalności w trudnych warunkach gospodarczych. Ostatnia afera dotyczy Zielonego Ładu w Polsce. W Polsce Zielony Ład spotyka się z dużym oporem wśród rolników, którzy obawiają się, że nowe unijne regulacje mające na celu poprawę ochrony środowiska będą miały negatywne skutki dla ich działalności. Wprowadzenie restrykcji dotyczących stosowania nawozów, pestycydów czy konieczności spełniania norm ekologicznych wymaga inwestycji, które wielu rolników uważa za zbyt kosztowne, zwłaszcza w obliczu trudnej sytuacji ekonomicznej w rolnictwie. W Polsce dodatkowym problemem są zmienne warunki pogodowe, które już teraz stanowią wyzwanie dla rolników. W związku z tym nowa polityka rolnicza może utrudniać im dalszy rozwój i dostosowanie się do zmieniającego się klimatu, a także zwiększyć ryzyko dla ich dochodów. Rolnicy zwracają uwagę, że wprowadzenie takich wymogów bez odpowiedniego wsparcia finansowego i technologicznego może prowadzić do ograniczenia ich konkurencyjności na rynku. Dodatkowo wielu rolników obawia się, że Zielony Ład może prowadzić do koncentracji gruntów w rękach dużych przedsiębiorstw rolnych, które będą w stanie sprostać nowym regulacjom. W małych gospodarstwach obniżenie produkcji może okazać się niemożliwe, co może prowadzić do ich marginalizacji, a nawet likwidacji. Dlatego w Polsce rolnicy apelują o większe wsparcie ze strony państwa, elastyczność w implementacji przepisów oraz rozwiązania, które umożliwią im dostosowanie się do nowych wymagań bez narażania swojej działalności na niebezpieczeństwo. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.